Wow. Po prostu wow. Wiecie co? Chyba wszystkie moje plany właśnie się poszły paść. Jest wykrzyknik. Co, to ja powinnam tam skręcić? A ta droga tu gdzie niby idzie? Hej, tu Gabi. Dzisiaj jesteśmy w Regietowie Wyżnym. Troszeczkę wypad spontaniczny. Stwierdziłam, że póki jest pogoda i im dalej weekendu i dnia pójścia do szpitala, to muszę korzystać, a w tym miejscu mam kilka rzeczy do załatwienia. Raczej miejsc do odkrycia jakoś nigdy się nie składało, a w tym momencie pójdziemy.
Regietów Wyżny to dawna łemkowska wieś, jakiej losy są niestety typowe dla tych miejsc. Wojny i akcja Wisła skutecznie wyeliminowały z tych okolic jakąkolwiek ludność. Jeszcze w 1939 roku mieszkało tu blisko 500 osób narodowości ukraińskiej, polskiej i żydowskiej. Dzisiaj pozostały po nich zaledwie nieliczne ślady, jak cerkwisko, cmentarze czy przydrożne kapliczki.
W ogóle nie żałuję, że poszłam dzisiaj na dziko. Tutaj widzę, że pan sprowadza konie. To nas ominie. Trudno. Ale te widoki... Wow. Po prostu wow. A chciałam wam dzisiaj pokazać tam. Tam jest cmentarz. I coś, co się dziwnie nazywa, czego nie pamiętam. A tutaj jest dzwonnica z domem, który ponownie z jednej strony zazdroszczę właścicielom, a z drugiej strony trochę mi to brzydzi wszystko. Może gdyby się wybudowali trochę dalej od tej dzwonnicy, to miałabym trochę inny pogląd na ten temat. Natomiast no, za blisko to jest. Z tego, co czytałam, to Jeśli jak to wykończą, to ma to bardzo przypominać domy, które tutaj kiedyś stały. No zobaczymy. Jest już prawie skończone, dziwnie ogrodzone. No nie wiem. Nie do końca mi się to podoba. Sama się zastanawiam, czy gdybym ja miała możliwość postawienia domu akurat w tym miejscu, tak blisko dzwonnicy, dajmy na to albo tu, albo w ogóle, to co bym zrobiła? Czy wtedy też bym tak troszczyła się o zachowanie tutaj klimatu? No nie wiem. Tak to już jest, że możemy wygłaszać jakieś opinie, ale do momentu, kiedy nas dana rzecz nie spotka, to tak naprawdę nie mamy stuprocentowej pewności, że zachowalibyśmy się tak albo tak. Dlatego staram się nie oceniać. Natomiast nie bardzo mi się to podoba. Tego jednego nie zmienię. Wow! Znalazłam jakiś szlak. Tak słyszałam, że tutaj biegnie szlak rowerowy, ale zupełnie nie wiedziałam, czy no miałam pojęcie. Mniej więcej. Skończyło się podróżowanie przez trawy i zbieranie kleszczy. Ale to naprawdę dziko. Stamtąd przyszłam. Idziemy za znakami. Jest wykrzyknik. Co, to ja powinnam tam skręcić? A ta droga to gdzie niby idzie? No, ja za bardzo nie mam ochoty chodzić jakimiś rowami. Ja pójdę jednak za drogą, bo nie mam pojęcia, jak niby ten szlak ma iść tamtędy. Gdzieś wyjdziemy. Stawik. Nie chcę podchodzić bliżej, bo nie wiem do końca, gdzie on się zaczyna. Ale uroczo.
Podążając za drogą dochodzimy do Przełęczy Regietowskiej. Z tego miejsca można obrać dwa szlaki. Pierwszy prowadzi na górującą nad wsią Jaworzynę Konieczniańską, drugi do Wysowej Zdroju. Wysiedlone wsie to moja ulubiona część Beskidu Niskiego. Może brzmi to źle, ale tak jest. I to właśnie takie miejsca zakochują w sobie ludzi, prezentując dzikość terenów, ciekawią swoją historią, wzruszają i dają do myślenia. Nie sposób bowiem nie myśleć o dawnych mieszkańcach i ich losie, spacerując po miejscu, jakie nie tak znowu dawno nazywali swoim domem.
Strasznie mało wody. Ja to pierwszy raz widzę tak mało wody tutaj. Tutaj było bobrowisko. Ale ewidentnie chyba bobry się przeniosły, bo nie ma tutaj wody. To wszystko było pod wodą. Okej, ja jestem prawie przy samochodzie. Dzisiaj był ciekawy dzień. Z założonego planu zrealizowałam jedną rzecz, więc kolejny raz wychodzi na to, że ja po prostu nie mogę sobie planować, bo to nie wychodzi. Ale przynajmniej tym razem już nie byłam zła, ani sfrustrowana, więc robię postępy. To nie mogę powiedzieć, że nie byłam sfrustrowana, jak dowiedziałam się, że część tego, co nagrałam, ponownie stało się timelapsem. Ja nie wiem, jak ja to robię. Przestawianie pomiędzy trybami jest na tej kamerze po prostu zbyt proste i No i jest jak jest. Niecałe 3 godziny, niecałe 6 kilometrów. Nie wiem jak wy, ale ja bawiłam się dobrze. Dobra, do następnego. Pa, pa.
Still got the fire when you try to be a flood. 'Cause I like the way it feels, honey. That little rush, rush, rush of blood.